Hej, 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 witam Was bardzo, bardzo gorąco w ten dosyć mroźny poranek. Spotykamy się po raz osiemnasty, aby podsumować tym razem dwudziesty dziewiąty sezon, sezon zima dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czasami w takiej obsłudze konferencjerskiej na boisku mówimy do Was, że kończy się kampania zimowa. Słuchajcie, za nami dwudziesty dziewiąty sezon, w którym to sto jedenaście reprezentacji i koleżeńskich drużyn uczestniczyło w bardzo ciekawych, momentami ekscytującej rywalizacji. Przed nami krótkie, aczkolwiek nabite informacjami podsumowanie tego sezonu. Zapraszamy do lektury.
Za nami rozgrywki w Elit drugiej Lidze B. Jak wspominaliśmy już sześć tygodni temu, już wtedy ta liga była bardzo wyrównana. Końcówka to tylko udowadnia. Na samym końcu aż pięć drużyn przebiły próg dwudziestu punktów. No i panowie, przewidywaliśmy, ja ze swojej strony D P D na pierwszym miejscu, Compensę na drugim i Bośbank, co wielu pewnie dzisiaj zaskakuje, na miejscu trzecim. No i można powiedzieć, że wiele się nie pomyliłem, a właściwie tylko o jeden punkt. A wy panowie?
Ja, jeżeli chodzi o mistrza, też wszyscy zresztą postawiliśmy na D P D, czuliśmy, że to czerwoni, szczególnie, że panowie w czerwonych właśnie koszulkach po pięciu kolejkach mieli komplet punktów. No ale druga część sezonu przytrafiły się dwie porażki w meczu z Compensą. Tam mieliśmy sporo emocji.
Bezpośrednie derby, tak można powiedzieć.
Dokładnie tak. Ekipy doskonale znane. Panowie, dokładnie, dokładnie tak.
Znające się.
I D P D przegrało z Compensą i myślę, że ten mecz zadecydował o ostatecznym rozrachunku, jeżeli chodzi o tabelę.
Przypomnę wynik do przerwy jeden do dwóch dla Compensy i po czterdziestu minutach D P D dwa, Compensa trzy. To było w kolejce numer siedem.
Dokładnie tak. I cóż, i D P D na drugim miejscu. Ja widziałem D P D jako mistrzów, Compensę jako drugą drużynę i tutaj, jeżeli chodzi o trzy, zrobiłem niezłą sobie podpórkę z tego, co widzę, bo zrobiłem Lingaro slash Group One slash Kodeo Group i właściwie nie trafiłem żadnego. <laughs>
Okay, jeśli chodzi, jeśli chodzi o mnie, ja ym, też typowałem Czerwone Diabły jako mistrzów, D P D na miejscu pierwszym, Lingaro postawiłem na fiołki, na fioletowych, którzy urzekli mnie w pierwszej części sezonu. Myślałem, że końcówka będzie rewelacyjna wśród programistów. Tak się nie stało. No i Compensę. Compensę obstawiłem jako zespół numer trzy. Finalnie <laughs> D P D i Compensa Na podium.
No i
Doceniałem Accenture, doceniałem Codeo Group, ale finalnie, no, ustalmy jedną rzecz.
no teraz nam łyso, co?
Ta pierwsza piątka, top pięć, dwadzieścia osiem punktów i dwadzieścia jeden punktów na miejscu piątym.
Jak u Przemka Pichora? Czy...
To wszystko się kotłowało, to wszystko się mieszało
Też mieliśmy emocje do samego końca. Przypominam y, ostatnie kolejki, gdzie y, Accenture... Po, porozmawiałem trochę szczegółowo, co o tych meczach. Accenture, które przychodziło na mecz, y, było trzy do jednego dla Codeo Group w ostatnim meczu, bo to pamiętajmy, jak wyglądała tabela. Codeo Group, y, Accenture, obie drużyny były zainteresowane walką o podium. E, jeszcze było Grupem, było y, Grupem, które walczyło w tym, w tej kolejce ostatniej z, z Bośbankiem. Tam wszyscy byli zainteresowani wynikami, zwycięstwami, ale, ale jeszcze, jeszcze przepraszam panowie, bo to y, trzeba po kolei wszystko. Grupem grało chwilę wcześniej, chyba właśnie y,
z Accenture.
D- D P D Grupem to był bardzo ważny mecz dla Grupem i było jeden do jednego i D P D wygrało i Accenture Amazon i skupiłbym się teraz tylko na ekipie Accenture, bo to, bo to jest ważne. Panowie przegrywali z Amazonem, wygrali z Amazonem pięć cztery w końcówce i tak samo zrobili z ekipą Codeo Group, gdzie tu obie drużyny były zainteresowane walką o podium.
No i zdaje się, że Accenture przegrywało zero do trzech.
Było zero do trzech, tak, ja to
Później jeden trzy do przerwy.
dokładnie tak. I potem pięć trzy comeback. Panowie Accenture.
No tak samo z Coca-Colą. Tak.
Eksperci od comebacków, od wielkich powrotów, będziemy o tym pisali w podsumowaniu na pewno, bo, bo to
A jeśli dodamy do tego, że, bo mówisz o dwóch kolejkach ostatnich, a przedost- jeszcze kolejkę wcześniej, Accenture wygrało sześć do pięciu z Grup M, które także było zainteresowane.
dokładnie. I to i tutaj te trzy kolejki przepchane szalą, przepchane siłą zwycięstwa.
No ja bym poszedł dalej, przepraszam, bo my tak wchodzimy sobie, w, to, to są trzy kolejki. Czwarta kolejka wcześniej, to jest to, co mówi Patryk, czyli Accenture wygrywa pięć do czterech z Coca-Colą, ale zobaczcie, pięć kolejek, czyli jeszcze jedna.
Odko-
Accenture wygrywa z Lingaro dwa do dwóch do przerwy, sześć do czterech, czyli to już też jest bardzo ciekawa historia. Także sześć ostatnich kolejek to są mecze no dosłownie o włos.
Te, ten mecz z Lingaro pamiętam, to tam wydawało... Stawiałem w trakcie meczu i myślałem, że to Lingaro jednak wygra. No ale Accenture...
Właśnie to, i to jest niesamowite, bo jak patrzę, y, robiłem screeny tabeli w połowie sezonu, Accenture przegrało dwa mecze, w pięciu meczach miały trzy zwycięstwa i dwie porażki.
Ża- żadnego remisu. Mieli dziewięć punktów, byli na piątym miejscu, a to co mówiłeś, potem kolejne zwycięstwa, gdzie odwracali losy spotkania i dwadzieścia siedem punktów na końcu. No, gdyby nie ten mecz D P D,
I to jeszcze z, bez y, głównego czołowego napastnika, który im wypadł w trakcie sezonu, prawda?
tak, mówimy o R. Jeremim, natomiast był Janek, Harry Potter, był Filip, yy, też ważna postać yy, dla Accenture. Także dla mnie to, może panowie z Compensy i D P D się obrażą, dla mnie to była taka drużyna wisienka na torcie, truskawka na torcie, słodziutka.
No, drużyna sezonu, no.
Eee,
Ale obawiam się, że tak sensacyjny sezon może się już nie powtórzyć w ich wykonaniu.
tak, tak, tak. No panowie na...
To się zdarza raz na karierę.
zrobili to w niesamowity sposób i szczęście, wszystko, umiejętności sprawiało, że to oni potrafili wygrywać. Także brawo panowie.
No i co? I pechowcy? Pechowcy najwięksi tutaj w, w tym zestawieniu to Grupem?
No właśnie ja nie wiem, czy grupem, czy, czy na przykład nie Kodeo Group, że
Znaczy Kodeo Group to jest mój zawód w tym sezonie.
zawiodłeś się na chłopakach.
Nie, nie można mówić o zawodzie. Słuchajcie, ta grupa to, to już, to już to, to, to jest, to jest najwyższa grupa wtorkowa.
Znaczy nie, zawiodłem się.
To już jest...
Jakub, no ale wiesz, ostatni mecz, decydujący. Na, przepraszam, dwie, ale dwie minuty po regulaminowym czasie rozpoczęcia meczu był tylko jeden zawodnik na boisku.
No prowadzili trzy zero. Okej. No ale może, wiecie, to jest ekipa, która dojeżdża z Nowego Dworu.
Więc no, chłopaki, ostatni mecz, no ale na, ale na własne życzenie prosili nas o wcze- na, zaczynanie jak najwcześniej, tak?
No tak.
No,
To, to zostało spełnione. No mówię, ostatni...
co nie zmienia faktu, że zobaczcie, gdyby wygrali z Accenture, wiem, że gdyby to ulubione polskie słowo w piłce nożnej, no to byliby, robiłaby się nam mała tabela
No ale to jest, to, tu akurat jest zasadne.
Trzech zespołów z dwudziestoma czwartoma.
z Accenture Grupem Kodeo i tam spokojnie można by było wrzucić zielonych na, na to podium, także mm,
Dlatego dla mnie zawód tylko za, za ten ostatni mecz. Nie wiem, jakie były tam, czym było to podszyte, ale...
Słuchajcie, no nie wiemy, może, czy to był, czy przyjechali chłop, chłopcy oddzielnie, czy busem, no nie znamy szczegółów. Niemniej, wiecie, to zima ma też, sezon zimowy ma też dwa trudne momenty. W zasadzie jeden moment. Ferie. Ferie, okres ferii, to są dwa tygodnie.
ale to już było po feriach, więc no panowie, liczymy, że nam wyjaśnicie, co tam poszło.
Tak, tak, tak. No ale, ale, ale wiecie, no są też jakieś choroby, jakieś, jakieś przeziębienia teraz.
Bramkarza na pewno zabrakło w, w tym meczu przedostatnim w Kodeo Group.
Tak. Znaczy, no ale poczekajcie, no to ustalmy jedną rzecz. Chłopcy się spóźnili, czy byli na styk, a prowadzili trzy zero. No więc o co chodzi?
<laughs> No,
Więc czyli przegrali mecz w drugiej połowie, nie w pierwszej.
Hehe, doje, nie dojech, dojechali, ale nie
no tak, ale
Bo przegrali, wy, wygrali pierwszą połowę trzy do jednego, a przegrali drugą połowę zero cztery.
dojechali.
no, chodzi mi tylko o takie, wiesz, no podejście do tego meczu, tak?
Nie no.
No te dwie ostatnie kolejki mocno zrzuciły, natomiast
Znaczy inaczej, słuchajcie, wątpię, żeby ludzie, a ostatnia kolejka, to sobie się spóźnimy. Na pewno tak nie było. Po prostu coś się tam wydarzyło, no.
No, co, no za, coś na pewno za tym stało, no ale no, to jest nieistotne, już zostawmy to.
Zawód. No na pewno y, świetnie, znaczy inaczej, Kodeo potwierdziło, że gra dobrze w piłkę, że do samego końca liczą się o, o, o medale. Lingaro, Fiołki,
No to jest mój pozytyw akurat.
to jest zespół, to jest Beniaminek, prawda?
Ja też bardzo. Mhm.
Debiut i fajny debiut, naprawdę.
Pierwszy sezon w... Bardzo fajni ludzie, bardzo sympatyczni, no tym bardziej się ekscytuję faktem, że
Mi brakowało Pythona. Był raz, raz był, raz go nie było i tak częściej. Chcemy częściej Pythona. To jest mój.
yy, dojdę jeszcze tutaj do, yy, z myślą. Yy, Lingaro grać będzie we wtorkowej grupie, yy, w której no, będzie kilka zespołów właśnie branży, branżowych. Yy, nie nazywamy, pamiętajcie, u nas nie nazywamy, nie wiem, Liga Informatyków czy Programistów. Mamy drużyn programistycznych yy, dwanaście chyba i, i, i każde jest na innym poziomie.
No i tutaj w, reali- w rywalizacji właśnie z Amazonem to Lingaro okazało się lepsze. Jedną brameczką trzy dwa wygrali. No nie, mówię, dla mnie, jak dla mnie Lingaro to jest pełen pozytyw i ten środek tabeli to jest dobry taki prognostyk na kolejny sezon. No a z drugim takim moim zawodem, jeżeli tak sobie pozwolę przejść do, z powrotem wrócić do zawodów, byłby ten mój typowany na trzecie miejsce Bośbank. No ale to już ustaliliśmy, już mówiłem wcześniej na podcaście, że to jest tak raczej tak z przekory, żeby chłopaków zmobilizować. Skądinąd w rozmowach tam kuluarowych wiem, że no tam był problem z składem. Tomek Mikołajczyk no tam chyba opuścił parę spotkań. No ale wiadomo, że Tomek sam, sam tych meczów nie, nie, nie prowadził, nie wygrywał. No ale myślę, że no Bośbank jeszcze wróci. Dominiku, jak uważasz? No,
Też tak czuję, o ile będą w niższej lidze, nie wiem jak ich ustawicie.
no muszą teraz po tym, po tym, że Mateusz Chojnowski <laughs> już z chłopakami nie gra, Tomek Mikołajczyk miał w poprzedni wyśmienity sezon, teraz trochę jakby trochę jakby się zatrzymał. Piotrek Wawrzyniec mu też tam pomagał, wtórował asystami, ale to jest chyba za mało na ten poziom. Myślę, że no muszą, muszą się chyba trochę odbudować w niższej lidze. Tym bardziej, że te ligi jednak dodajemy jeszcze jedną, więc, no więc warto będzie ich sprawić trochę z niższymi, niżej rozstawionymi drużynami. No i, no i jeszcze, kurczę, jestem zawiedziony już przy moich zawodach Coca-Colą H B C. Ja wszystkim nowym drużynom, które nie miały przyjemności z nimi grać, zawsze przed meczem powtarzam, panowie, prowadzicie teraz w pierwszej połowie, ale uważajcie, bo was dogonią w drugiej. No i
Nie doganiali w tym sezonie.
w tym sezonie akurat nie doganiali, ale nie doganiali, no gonili i to naprawdę niektórym sprawiały, sprawiali potężne problemy, jak na przykład z, w meczu z Accenture, to był bardzo dobry mecz, czy na przykład w meczu z Compensą.
Coca-Cola to taki kamień w bucie zdecydowanie, co?
Ale tu akurat w meczu z Compensą to Compensa ich dogoniła. No i Kola tak, Kola to był taki ten, ten kam, kamyk, który, który tutaj sprawił problemy. Z kolei znowu idziemy dalej. Amazon Też fajny, pozytywny. Znaczy, inaczej.
Właśnie ja chciałbym się skupić na pozytywach. Dasz mi trochę, Patryku, bo ty tak tutaj cię, cię mówisz tu o takich negatywach, a ja bym chciał pozytywnie.
Wetnij mi się, wetnij mi się, wetnij mi się w głos, no.
Ja bym chciał pozytywnie o Philip Morrisie powiedzieć, bo wiadomo, Lingaro. No panowie, trzynaście punktów, nowe stroje, ładnie prezentujące się w czerwonym, powtarzalny skład. Ja takich Philip Morrisów lubię. Jak oni przychodzą w powtarzalnym składzie, to są w stanie powalczyć nawet z najlepszymi. I widzę promyk nadziei w ich grze i, i w tych nowych, czerwonych, pięknych, nike'owych strojach.
No i ja Philip Morris znam od dwa tysiące czternastego roku.
No wiem, wiem, że ty więcej byś chciał od nich.
Ta drużyna się zmieniła i szczerze mówiąc nie widzę tego, co ty widzisz.
Ale mieli, mieli, ale mieli problemy ze składem, a teraz tam ciągle przychodził ktoś inny. A teraz mam wrażenie, że
Wrócił, tak, a wrócił, przepraszam, masz rację. Wrócił, od kiedy wrócił Adam Zdunek, po kontuzji zdaje się. No i też robi różnicę, no ale no stały skład, tak. Konrad,
Amadeusz, Amadeusz fajny sezon ma ze sobą.
Amadi, tak, no i Maciek Lech, no to, to, to chłopaki, które tam podtrzymują ten, ten zespół. No jeżeli ty uważasz, że to jest pozytyw, no ja liczyłbym na więcej od nich.
Karol Warzycki to też ciekawa postać i właśnie ja jestem wielkim fanem jego koszulki Arsenalu, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, Karol, Karol. No chłop jak dąb, on powinien grać w rugby co najmniej.
Tak, ale przy tym bardzo dobrze skoordynowany i dobrze poruszający się, więc
No i ja te jego główki, takie walkę o piłkę mam przed oczami za każdym razem, jak o nim myślę. Nie chciałbym się z nim przepychać w powietrzu. <laughs>
no raczej musiałbyś drabinę wziąć tam z boku i wtedy wygrać główkę.
I dobre obciążenie.
Tak. Y, jeszcze o plusie chciałem powiedzieć o Amazonie na koniec sezonu, bo panowie w pomarańczowych koszulkach e, przebudzenie i rozmawiałem chwilę tam z, z ekipą.
Przebudzenie.
Powrót Aleksa, która właściwie Aleks miał kontuzję i wrócił do składu. No i też na koniec to, co mówiłem a propos Philip Morris, że pow- była powtarzalność, jeżeli chodzi o skład, panowie się zgrali i wyglądali naprawdę lepiej na końcówce sezonu.
No tu z Amazonem jedna taka sytuacja, którą chyba warto wspomnieć. Panowie mieliby szansę na dodatkowe trzy punkty, gdyby nie to, że jak wiecie, czasem bardzo, teraz już bardzo rzadko się zdarza tak, że no niekiedy drużyny, jeżeli od, oddały, zgłosiły nam nieobecność wcześniej i tak dalej, zorganizowaliśmy tak, że no, Amazon musiał odrobić dwa mecze jednego wieczora. Niestety zagrali jeden mecz, niestety drugi odpuścili w ogóle opuszczając obiekt. No to było spotkanie z Grupem, tutaj Grupem wyszło z trzema punktami.
No Amazon mógłby z nimi powalczyć, to mógłby być bardzo ciekawy mecz na tym etapie, bo to już była, to były cztery kolejki przed zakończeniem sezonu, tak? Więc no tutaj Amazon mógł sobie, mógł się spróbować, ale najwyraźniej panowie chyba zwątpili w swoje umiejętności, że z tak doświadczoną ekipą granatowych sobie nie poradzą i po prostu oddali walkowerem ten mecz, ale myślę, że no jakaś szansa na te trzy punkty mogła być, mogli być trochę wyżej. Nie są. Coś jeszcze widzisz, jakiś pozytyw tutaj, Dominiku, miałeś na myśli, czy, czy mogę przejść do
Mm, no wiadomo, przejdźmy do indywidualnych, bo tam widzę też plusy.
Czy mogę przejść do y, ochrzanienia Menardu?
A, yy, Ochrzaniaj Menard, bardzo proszę.
No, znaczy, nie no, to żarty żartami, ale czerwono-biali chyba już po prostu, tak jak parę innych drużyn, które wspominaliśmy wcześniej w niższych ligach, chyba już po prostu są na tym etapie, że przychodzą się bawić.
Nie chyba za wysoko liga mimo wszystko.
Traktują... W żadnym wypadku. W żadnym wypadku nie wydaje mi się, ale chyba po prostu traktują już te spotkania na boisku po prostu jako taką rozrywkę, no dodatek do pracy, tak, między pracą a weekendami. Ta postawa mi, czy nam jako organizatorom odpowiada. Panowie bez napinki, tak byśmy chcieli, żeby wszyscy podchodzili do sprawy.
No ale dlatego pytanie, czy nie za wysoko, bo jednak jak takie podejście to
No, no tak, ale jak damy ich niżej, to oni zaraz, wiesz, znowu rozwalą całą tabelę, tak? Trochę tak pół żartem, pół serio, no ale Menard, no taki, no to nie wiem, znaczy to nie jest zawód, no ale chłopaki, no stać was naprawdę na zdecydowanie więcej, kurczę, nawet piąta pozycja, to nie wiem, czy, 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 czy nie byłaby realna. Yy, no i Elanko, Kuba, Elanko, pomyliliśmy się, co, inaczej, Grzegorz Sikora w poprzednim sezonie nie miał, nie pomylił się co do Elanko, że to był przerost formy nad treścią, tak?
Panowie, no cóż mogę po... Panowie, no bo tak tłumaczycie, że o tutaj piąte miejsce, no nie, no Menard i piąte miejsce to troszkę, troszkę za wysokie progi. Widzimy, że, że, że ta grupa jest y, y, za wysoka dla, dla właśnie, no Amazona nie. Amazon będzie absolutnie idealnie, bo rozkręca się bardzo fajnie.
Nie, no tu mówiliśmy, że Amazon...
To jest Menard. Menard idzie troszkę w dół i Elanco idzie troszkę w dół. To znaczy będą to zespoły wtorkowe. Dla nich tutaj wtorek to jest must. Mam takie tutaj wytyczne. Natomiast jak wiecie, ta grupa jest tą silniejszą grupą wtorkową. Jest jeszcze słabsza grupa wtorkowa. Menard i Elanco absolutnie, absolutnie będą zjeżdżały w dół. Lekka relegacja, ale absolutnie w, w doborowym towarzystwie. Elanco dodatkowo rozpocznie sparingi. Rozpocznie sparingi w czwartki, także, także będzie drużyna ta nie dość, że, że grała w lidze, to jeszcze równolegle trenowała. Podobnie zresztą jak cyklicznie robi to drużyna Amazon na przykład, widzę dwa oczka wyżej, także, także chcę, żebyście wiedzieli, że na obiekcie Drukarz trenujemy, trenujemy i tych drużyn trenujących jest naprawdę coraz więcej, co nas bardzo cieszy. Także tyle z mojej strony.
No i możemy przejść do indywidualnych.
indywidualnych.
Dominiku, Jak to wyglądało?
Marcin Witowski na pierwszym miejscu. Ja jestem pod wrażeniem, że w sensie Marcin jest znany ze strzelania goli, ale że trzydzieści, ponad trzydzieści goli strzeli,
trzydzieści jeden, no nie, no to...
Bardzo, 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 bardzo się cieszę z tego, że wyprzedził Tomka Sadlaka.
no to jest dobry wynik. Tak, tak, wiem, że pan, no panowie się znają, lubią to, co mówiliśmy wcześniej. No tutaj, jeżeli chodzi o elit strzelców, no to e, nazwiska, nazwiska przez duże N, A, Z i tak dalej, nie będę literował. Naprawdę Witowski, Sadlak, Charyton, Jabłoński, Mikołajczyk, Szymański, Turecki, Matejaszczyk, no
No Dream, Dream Team.
Dla
Można było Dream Team
jakby
mnie Wiciu
ułożyć.
wystawi...
przesadził. Wiciu trzydzieści jeden goli, za dużo. To jest przesada.
Nie no, brawo, brawo, ja też podpuszczałem go w trakcie ostatniego meczu, że jak tam strzeli powyżej trzydziestu, trzydziestu goli, to coś tam zapowiadamy dla niego i właściwie trzeba mu coś zapowiedzieć, jakieś wręczenie dłoni albo przekazanie przy, przy, przy tej dłoni, którą Kuba zawsze, to tą dłoń.
Uścisk Ale wiecie co, ale to w kontekście właśnie Marcina. W kontekście Marcina i D P D Łukasz Komar w ogóle przepadł w tym sezonie.
Ale Łukasz był skoncentrowany na defensywce, to jest, nie ma, nie ma co się oszukiwać. W zeszłym sezonie było tak, że Łukasz jakoś był wysoko, ale Łukasz, e, Łukasz to jest człowiek, który jest od czarnej roboty w środku pola, on jest jak N'Golo Kante za najlepszych czasów Chelsea, więc e, no, raczej w, w elit strzelcach bym go się nie spodziewał, jeżeli chodzi o, o, o drugą ligę, więc
Nie, no tylko mówię, że on przepadł, tak? No a co do, co do asystentów, Filip Olak z Accenture.
tak, dobry transfer.
No wyśmienity, można by było nawet powiedzieć. A
Krzysztof Bernatowicz. Potem Krzyśka zabrakło trochę, no ale yy, Bartek Charyton, double-double, kolejny zawodnik z double-double. Nie w tej lidze, ale yy, zatrzymajmy się chwilę. Mo- chcę wystawić laurkę dla Tomka Sadlaka. To jest człowiek, który pracuje na siłowni i on ewidentnie jest skoncentrowany na tym, żeby być coraz lepszy. Nie wiem, czy widzicie, śledzicie jego media społecznościowe. Tam za każdym razem można zobaczyć, jak on przestawia tych wszystkich zawodników. Ja to powiem szczerze, że ja bym nie chciał z nim wejść w bark w bark, bo ja jakbym był na sektorze A, to na sektorze C byście musieli mnie szukać. On tak potrafi się wbić w niektórych tych obrońców, więc e, ja go porównuję do czołgu. On się wkurza, że czołg to jest coś wolnego, ale ja mówię, że to jest taki szybki czołg, więc y, Tomek y, niósł, niósł na barkach Compensę.
samobieżna haubica.
Tak, tak, niósł na barkach Compensę. Ewidentnie w kilku meczach to on y, w kilku, no ile, ile M V P zgarnął y, Tomek? Sześć.
Za dużo.
Y, także no tu nie ma przypadku.
<laughs>
Ja y, lubię zawodników też z cienia, więc tutaj wiadomo, oprócz nazwisk Compensy, gdzie też są nazwiska przez duże N, y, chciałbym podkreślić Norberta. Y, Norbert Ptasiński cichy, spokojny, uśmiechnięty. Ja go podziwiam, że on wytrzymuje w tym całym natłoku drużyn. To taki trochę Raul Bravo w Galacticos. Wiecie panowie, tam był David Beckham, Ronaldo, a Raul Bravo grał, pojawiał się na lewej stronie, wykonywał swoją robotę, Mistrzostwa Hiszpanii z Realem zdobywał, także brawo Norbert. No i cóż, bramkarze. Tutaj w bramkarzach
No, Przemek Pichor.
tak.
Przemek Pichor będzie tutaj liczony.
Jarek.
Jaro tam chyba też, tylko...
Panowie, musicie Jarkowi kolejną bluzę reprezentacji Polski ogarnąć, bo Jarek ma taką piękną z lat dwutysięcznych.
Ale wiesz ile tą, tą zieloną?
No.
Wiesz, że Jarek u nas zaczynał chyba w tej bluzie? W ogóle w dwa tysiące...
No i to jest piękne, że on ją ma, więc musicie jakiś taki prezent, panowie, wypuszczam was tutaj.
Jarek inwestuje w nieruchomości, on oszczędza na bluzach, na sprzęcie.
Ale...
Ale to powinno być, no bo zobaczcie, Jarek ma dwie bluzy i jeszcze ma taką jak Franciszek Smuda był za
Tą szarą taką.
I tą drugą bluzę ma tylko od święta, więc...
najlepszych czasów. No właśnie, więc panowie, trzeba jakąś bluzę rep- repentacji, jak mawiał Jerzy Brzęczek, sprezentować Jarkowi
Ale... No...
Repentacji?
repentacja.
Tak na szybko tylko, no tutaj Jaro będzie, będzie liczony, będzie liczony Maciek Dobrowski zdaje się, chociaż chyba nie.
Jezu.
Marcin Pęszyński i chociaż Marcin też ma chyba dwa mecze w plecy.
A Karol?
E, I tylko Karol Wrzoskiewicz jeszcze zdaje się, jeżeli się nie mylę.
Karol. Karol jest tak dobry, że ma podwójnie broni nawet.
A reszta chłopaków, no niestety, yy, będzie tam brakowało meczów. Panowie, szybko zobaczmy, kto tam najbardziej był kopany i kto najbardziej kopał.
Lingaro, to jest zaskakujące.
O proszę.
pięćdziesiąt siedem fauli.
No to, to bym zrzucał na, na debiut,
Na Gary'ego Paytona.
Gary Payton właśnie.
że, że, że panowie w pierwszych meczach chyba tak najwięcej mieli tych fauli, mi się wydaje, i, i się trochę musieli tutaj obyć.
Ale Kompensa dziewiętnaście.
To jest, to jest szok.
To jest też...
To jest, to jest szok.
Jak widać, można być mistrzem w dwóch y, klasyfikacjach. Klasyfikacji fair play i...
Ale, no ale średnio, jak widzimy, trzydzieści pięć fauli to jest taka średnia w ligach.
Tak jest.
No.
Dobrze.
No ale umówmy się, no trzy faule na drużynę na jeden mecz.
Panowie.
To mało.
No, malutko.
To jest mało, to jest bardzo mało. To jest, jeśli ktoś fauluje do czterdziestu, tak, tak.
Nawet kopnięcie w rękę jest przewinieniem, więc
To oczywiście przewinienie to jest, ktoś cię nabije na rękę. Dokładnie.
Tak.
Także super, panowie.
już masz faul.
To oznacza, że, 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 że jest fajnie, jest sympatycznie i nie kopiecie się po piszczelach.
Ważne, że grają panowie w piłkę. Gratulujemy za fantastyczny sezon.
Jeszcze raz, wtorki w waszym wykonaniu przy naszej obsłudze to dla nas przyjemność. Pytanie, czy dla was?
To dla, pytanie, czy dla was przyjemność. Dziękujemy, widzimy się
Już za tydzień we wtorek. To jest tak blisko.
i ruszamy z wiosną.
Tak jest.
Do zobaczyska.
Siema.
Do zobaczenia.